Witam wszystkich na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wykonać bardzo prostą i przydatną w trudnych warunkach świeczkę. Do tego celu wystarczy Ci masło oraz kawałek papieru zwinięty w rulonik. Zamiast papieru możesz zrobić knot z kawałka nici z bawełny oraz wosku. Wosk rozpuść nad świeczką i zamocz w nim nić. Mocowanie na knota zrób z spinacza wygiętego w taki sposób. Survivalową świeczkę możesz zrobić także z dowolnego tłuszczu, na przykład z oleju. Jeśli spodobał Ci się film, zalajkuj, subskrybuj i bądź na bieżąco.